Siemanko wszystkim. Aha, tamta, która się sypie. Siemanko wszystkim na naszym kanale, kochani. W dzisiejszym odcinku lecimy z fajerwerkami z Lidla. Mianowicie w tym roku w Lidlu oprócz Pyroko mamy także Triplexa. Na pierwszy ogień idzie taka malutka, ładna kosteczka. E, Mafia. Taki kościotrupek z pistoletem. szesnaście strzałów w kalibrze dwadzieścia milimetrów. Musimy za nim zapłacić około dwudziestu pięciu złotych. Nie około, tylko dwadzieścia pięć złotych, bo tu już rabaty nie wchodzą w grę. I chyba w całej Polsce cena jest dwadzieścia pięć złotych, więc raczej wątpię, żeby gdzieś było taniej albo było drożej. Eee, kod produktu T X B dwadzieścia sześć zero dwa. Jeśli chodzi o gramaturę tego małego cudeńka, to sto dwadzieścia osiem gram neku. Eee, mamy tylko lont podstawowy, nie mamy lontu rezerwowego. I w instrukcji użytkowania mamy informacje drukowane, pogrubione. Bateria wyrzutni rurowych wymagająca, wymagająca dodatkowego podparcia. Czyli musicie taką wyrzutnię sobie czymś najlepiej obłożyć. Albo to mogą być zgliszcza innych wyrzutni, bo raczej jeśli ta wyrzutnia nie jest odpalana, to radziłbym wam tutaj nie stawiać odpalonej i tu odpalonej. Tą odpalicie, to istnieje prawdopodobieństwo, że ta się może jakimś cudem zapalić. Więc stawiacie po prostu już wyrzutnie odpalone, albo po prostu jakieś kamienie. Można też prostym sposobem jest, jak nie macie, nie wiem, jakichś kamieni, bańki pięciolitrowe, kwadratowe z wodą. Po prostu dwie stawiacie w taki sposób i w prima sort, tylko muszą być kwadratowe, nie okrągłe, żeby się turlały, tylko w, na zasadzie cegły takiego kwadratu. Więc pierwsza taka mała kosteczka, wygląda dość zgrabnie, dość estetycznie. Kolejną kosteczką, jaką dla Was dzisiaj przygotowaliśmy, jest to kosteczka Gorilla. O, taka małpeczka. Prezentuje się dość fajnie. Niestety mamy tylko lont podstawowy, dwadzieścia pięć strzałów w kalibrze dwadzieścia milimetrów, T X B dwa siedem dziewięć osiem. Eee, o, jest, Andrzej, jest inny kod produktu T X B siedem dziewięć osiem. Jest, tak, jest.
siedem dziewięć osiem?
Jest inny kod też produktu. Tutaj gramatura to jest sto pięćdziesiąt gram neku. Tutaj innego kodu produktu nie ma, tu jest tylko, tu są dwa. Ale mam pięć razy, pięć razy, pięć razy, pięć.
Koncept.
Koncept?
Tak, triple.
A, czyli jest pod inną szatą. W każdym razie trzeba za taką jeszcze zapłacić około czterdzieści pięć złotych za taką kosteczkę.
A ten koncept pięćdziesiąt sześć złotych.
Więc pięćdziesiąt sześć. No to czterdzieści pięć a pięćdziesiąt sześć to jest różnica.
No.
Kolejną kosteczką, jaką dla Was mamy, no tutaj już jest większy kaliber, bo tu mieliśmy dwudziestkę. Tutaj już mamy kaliber dwadzieścia pięć milimetrów.
dwadzieścia pięć strzałów, jest to ziomek. Nie wiem, dlaczego on mi przypomina pewnego pana, który kiedyś był w elicie, go nie ma, wiesz, o kogo chodzi. Nie wiem, dlaczego przypomina mi, on lubi w takich kapelutkach chodzić.
Właśnie, właśnie przez ten kapelutek.
Właśnie przez ten kapelutek, nie? Mamy ląd podstawowy i tylko ląd podstawowy, za co minus. Dla mnie wyrzutnie wszystkie powinny mieć ląd rezerwowy. Nie wiem dlaczego. To nie jest tak naprawdę duży wydatek, a tak naprawdę niejednokrotnie można uratować wyrzutnię albo do własnego pokazu. Tutaj mamy kod produktu T X B pięć trzy dziewięć. Sprawdź, Andrzeju.
T X B.
pięć trzy dziewięć, a dla <laughs> zwykłych użytkowników T X B dwa pięć trzy dziewięć. Eee, I gramatura tego cuda.
Shout, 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 shout.
Tak? Nic mi to nie mówi, ci powiem szczerze.
Taka...
Mm. Ale gramatury nie widzę.
Taka o.
A to taka z tych nowszych.
No.
Szukam gramatury.
sześćdziesiąt pięć złotych.
sześćdziesiąt pięć, a za to zapłacimy siedemdziesiąt pięć. Ale nie widzę gramatury. A to...
To wiesz, coś jest droższe, coś jest tańsze.
Tak, coś jest droższe, coś jest tańsze, ale wszędzie jest pies, ale tu gdzie powinna być gramatura, nie widzę gramatury. Pierwszy raz w historii...
A, a na Arce osiemdziesiąt dwa.
Eee, nie widzę. Nie widzę gramatury.
Nie, to na...
Więc... Poszukaj. Masz tylko jedną stronę. Może tobie się uda znaleźć. Nie widzę gramatury. Nie widzę gramatury. We wszystkich jest fajnie podana. Czas strzelania, kaliber, nek. Tu tak samo jest. Czas strzelania, kaliber, nek. Taka ta powinna być. A tam nie ma w ogóle.
To jest w ogóle inna, inny, inny, inny ten rozkład jest.
Ty, no nie ma w ogóle.
Komuś chyba się zapomniało po prostu, grafikowi się zapomniało dodać na etykiecie.
No. Pierwszy raz w życiu mam kostkę, jest certyfikat, jest numer partii, ale pierwszy raz spotkam się z, pierwszy raz w historii, że nie ma neku. Kiedyś, kiedyś w starych czasach, jeszcze przed N W P nie było faktycznie neku i tam instrukcja była tak prosta, a potem no nie ma. Jest tylko taka informacja i to wszystko. Powinna być tutaj właśnie taka krat-, yy, biała rameczka i tu powinien być nek. Tak jak w tym przypadku, zobaczcie. Takie coś, takiego brakuje. Więc psikus! Następnie mamy Bad Boy. dwadzieścia cztery strzały, kaliber trzydzieści milimetrów, więc będzie fajnie. dwadzieścia, dwadzieścia pięć i trzydzieści milimetrów.
Tu jest nek.
Tu, e, zaraz, tutaj za tą małpkę musimy zapłacić dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. No i tutaj w końcu mamy ląd rezerwowy. A szukam, a jedynkę zasłoniłem łapą. Mamy ląd rezerwowy. Czy tą wyrzutnię obłożyłbym? No powiem Ci, jest dość dobrze wyważona. Jeśli postawicie ją na asfalcie, nie powinna się wywrócić, ale w tym przypadku można zawsze sobie, o, w taki sposób dla bezpieczeństwa można sobie je czymś obłożyć. I tutaj jest gramatura czterysta osiemdziesiąt sześć gram neku, kod produktu T X B dwa pięć trzy trzy, czyli Andrzeju, dla Ciebie kod produktu jest T X B pięć trzy trzy, czyli dwójkę trzeba odjąć. I to tyle chyba, jeśli chodzi o Bad Boya, czyli Crazy Fire.
Crazy Fire.
No widzisz, ty, a no to sprawdź mam.
sto sześćdziesiąt trzy złote.
Ty, to sprawdź teraz mam T X B sześćset dwa.
Kawka. No i żeby nie było nudno, kupiliśmy jeszcze...
O Jezu. Backyard Fun.
A, to taka mała pomarańczowa była, no.
Ta, taka, taka, taka kolorowa, no.
No, czyli to nie są nowości, tylko to są po prostu stare kostki w szatach dla, e, dla dyskontów i po prostu jest zmieniony trochę kod produktu, żeby się nie, nie jornąć co jak.
Dla dyskontów.
No ale to tak naprawdę większego wpływu nie ma.
Ceny nie są złe.
Ceny nie są i tak złe. No i na samym końcu mamy fontanienkę Santory, to już jest od Pyroko. Za nią trzeba zapłacić trzydzieści pięć złotych. No to przydałoby się czymś obstawić, chyba że na jakimś betonie postawicie, bo przy silniejszym wietrze może się wywrócić. Nie jest tak zbytnio wystabilizowana. sześć efektów, na dwa metry wali i półtorej minuty się pali cudeńko. sto osiemdziesiąt gram neku, podobno klepot jaj. No zobaczymy, za trzydzieści pięć złotych. No to tyle, co miałem wam do przekazania. Oczywiście zapraszam Was do sklepu pirohit kropka p l po nowym roku na noworoczną wyprzedaż. Na kanał Machony bez spiny, gdzie znajdziecie sobie teścik takich oto pięknych amerykańskich rakiet Blast. Oczywiście nie zapomnijcie tam zostawić suba, bo jak dobijemy do pięćdziesięciu tysięcy, to może jakiś konkursik wpadnie. No i Instagram Machony sześćdziesiąt dziewięć. I pamiętajcie, jak odpalacie fajerwerki, nie nachylać się nad wyrobami, nie odpalać, chociaż tutaj nad żadnym wyrobem nie ma od góry lądu, więc tu jest dobrze. Jak macie ląd z boku, odpalacie w taki oto sposób. Jeśli macie ląd od góry, nie odpalacie tak, że ręka jest nad wyrobem, tylko odpalacie tak, żeby żadna część nie znajdowała się nad wyrobem, bo jeśli zdarzy się ląd szybki, to w tym momencie albo wasza łapa, albo wasza facjata dostanie pociskiem. Dbajcie o siebie, o innych i pamiętajcie, odpalajcie z głową i żeby nikomu się w waszym otoczeniu nie stała krzywda. Pamiętajcie, to są materiały wybuchowe, niewłaściwie użytkowane, mogą doprowadzić do nieszczęścia. Fajerwerki dają dużo frajdy, dużo radości, pociechy, naprawdę można się nacieszyć, ale niewłaściwie odpalone e, mogą być naprawdę niebezpieczne. Więc to taka moja przestroga, a więc B H P będzie trzydziestego pierwszego grudnia. Dawaj, odpalaj. Fontanienka. A mogliśmy ją obstawić, bo mamy czym, no ale raczej ona się nie powinna wywrócić.
Nie ma wiatru.
Nie ma wiatru, jest spokojnie. Ty, ale jaki wielki kraków ma. A tu są fajerwerki, w razie czego się odpalą. Nie! Trzeszczy i trzeszczy.
I to jest fontanna. O, teraz taki silencik. Ty, parę takich i projekcik zrobi, co?
No.
Tylko to, to trzeba na pewno obłożyć. O, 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 o. O, pierdzielona. O! <laughs> Ten pisk, no. <laughs> A po tym pisku scream dziesiątka. Bum! Dobra, kolejność odpalania: Mafia, Gorilla, Ziomek i Bad Boy. Ja już oddalam się na bezpieczną odległość i za chwilę się widzimy. Odpalaj! Ja będę wam wyświetlał na bieżąco, co to są. Najpierw ta malutka. O! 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 Tak, taka. O! O! Odległość pięćdziesiąt metrów. O! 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 Ojejku. Co, co, co tu można powiedzieć?
E, a patyki w jakiej cenie była, to w jakiej?
No? To chyba dwadzieścia pięć, a patyki dwadzieścia osiem.
Biorę patyki.
<laughs> Tu chodzi o rakietę z Dino. Dobra, następna. O! O, tu już lepiej.
Lepiej huczy.
Lepiej huczy i fajniejsze trzeszczenie. A, tu gorilla jest, ta małpeczka. Aż dziwne, że to ten sam kaliber, co? Ale widzisz, dynamika ich jest wszędzie ta sama.
Tak.
Ta sama dynamika. Więc powiem wam tak, no ta pierwsza malutka, no to takie trzy na dziesięć, bo to, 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 to...
Może przemoczona była albo co?
Nie wiem. Gorilla szósteczka, teraz leci ziomek. No zobaczymy, no.
No ta huk miała przynajmniej.
Ta huk miała dobrze. O! O!
Huczy dobrze.
Huczy dobrze. I się fajnie długo utrzymuje zielone migotanie. O!
Plemniczka.
Plemniczki. Nawet dają. O, i finał miała sztos.
No i ta nie.
Cała wyrzutnia, nie powiem ci, nie była zła.
Nie, nie była głupia.
Nie była głupia.
Nawet fajna.
Nawet z tymi plemniczkami, tam jakaś nieduża mina była, więc ta może na dostać taką małą siódemeczkę. No i dawaj teraz yy, króla małpka. Zobaczymy, teraz będzie trzydzieści milimetrów, bo tam miałeś dwadzieścia pięć. Zobaczymy teraz trzydzieści, czy będzie klękajta narodu. O!
Dupnięcie bardzo dobre. Dobre dupnięcie. No i efekty ładne teraz. Pięknie. Ostatnia była najlepsza. Ostatnia była najlepsza, bo to jak na trzydzieści milimetrów to i dobre pierdnięcie i efekty prima sort, więc powiem Ci tak, zaczęliśmy od najgorszej chyba do najlepszej. No. Ostatnia była najlepsza. Zaraz podejdziemy tutaj do Andrzeja, co w pierwszym rzędzie stoi. No i musicie przede wszystkim uważać na o, gipsiki. Bo to, to zawsze będzie, zawsze jak się odpalacie. Im większa wyrzutnia, tym większy gipsik. Andrzejku, jak tam?
Tylko to mała, najmniejsza była chujowa, reszta była w miarę.
Najlepsza? Powiem Ci tak, od najgorszej do najlepszej ruszyliśmy.
No.
Od najgorszej do najlepszej, bo ta mafia to to w ogóle było patatajstwo. Gorilla już była całkiem, całkiem. Później już miałeś ziomek, całkiem fajna choreografia, no i Bad Boy naprawdę.
Bad Boy fajny miał koniec, bo myślałem, że będzie na koniec te trzeszczące palmy, a tu crackling.
No, Bad Boy zrobił robotę. Bad Boy zrobił robotę, ale i tak hitem jest ta fontanna. Ta fontanienka. Którą to brałbym w ciemno. Tylko to musicie sobie na pewno czymś obłożyć. I to tyle. Pamiętajcie o bezpiecznym odpalaniu fajerwerków. Trzymajcie się ciepło. I na razie.